Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy on zostawi żonę? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Rydwan. Co wychodzi naprzeciw? Kochankowie. Dołożę kartę do kochanków. Sprawiedliwość. Wynik, odpowiedź, rada. Pięć monet. Dołożę kartę. Trójka mieczy. Dołożę kartę. Pięć buław. W spodzie talii jest karta trójka monet. I to może być tło czytania. To jest rozwój. Sedno, rydwan. To jest zabieganie o partnera, nacisk, ewolucja, płomienny romans, wzajemna fascynacja. To też jest zaangażowanie się w układ. I mamy nadzieję, aby zerwać ten istniejący związek. To jest duża siła rywalizacji. Chcemy tego partnera. Idziemy po trupach do celu. Nie panujemy nad słowami i czynami. Co wychodzi naprzeciw? Kochankowie i sprawiedliwość. Jeżeli sprawa rozwodowa jest w toku, to w świetle prawa jesteś kochanką. Jeżeli pozew o rozwód jest za porozumieniem stron, a jego żona dowie się o tobie, to najczęściej zmienia pozew na orzeczenie o winie. I wtedy się zaczyna. Lovers wyprze się ciebie jak Piotr Jezusa, kiedy zapieje kogut. W trymiga z ciebie zrezygnuje, bo przestraszy się, że żona puści go z torbami i podważy jego reputację, bo przecież otoczeniu pokazywał się jako prawy człowiek, uczciwy człowiek, godny zaufania, szanowany człowiek. A ty powiesz, ojej, wybrał żonę i wrócił do żony. Jeżeli trafisz na faceta, który ma w toku sprawę rozwodową, to proponuję ci, abyś dwa razy się zastanowiła, bo to nie jest bezpieczny ruch na budowanie relacji z żonatym. W ogóle to nie jest stabilny grunt do budowania związku. Jesteś w błędzie, myśląc, że on jest fajny. A ja ci mówię, że on to jest dno i wodorosty.
W świetle prawa jesteś kochanką, a on kurwiarzem. Fajny facet od żony odchodzi z klasą, ma zasady i nie wchodzi w romans w trakcie już słabego małżeństwa. Wynik, odpowiedź, rada, piątka monet, trójka mieczy i pięć buław. Odpowiedź masz tutaj i tutaj. Powinnaś zadbać o siebie, podnieść swoje wibracje. Powinnaś postawić na swój rozwój osobisty. Spłacisz karmę za rozbicie słabego małżeństwa. Po czasie on pójdzie swoją drogą, żona pójdzie swoją drogą, a ty pójdziesz trzecią drogą z karbą na plecach. Ja zawsze mówię, że zanim wejdziesz w kontakt z żonatym, to dwa razy się, dwa razy się zastanów. I proszę tym pamiętać. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.
Kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.